I cześć moi drodzy, ja jestem Atreu, witam w kolejnym odcinku RimWorld, wesoła kolonia dzbanów. Fantastycznie, dobra, mamy tutaj rzeczy. Tutaj też mamy rzeczy zrobione. A, pałki widzę zaczyna sprzątać, bardzo dobrze, tutaj nikt na razie nie sieje. Więc co dzisiaj? No dzisiaj trzeba tutaj rozbudować, coś by zbudować. Yy, tu bym zagospodarował, jak ktoś mogę, to, to mi sobie rozbierz. Tu bym od razu zagospodarował taki kawałek. O! Aha. Potem i to będzie małe więzienie takie, o. Dobra, trzeba by coś, y, coś ugotować. Nie ma jedzenia. Upolujmy ten żółwia. Widzę, trzeba teraz pracę. Kto jest myśliwym? Pałkis. Ma łuk, no dobrze. Polujmy do tego żółwia. O, bardzo dobrze. Mamy trochę miecha. Ja dam tutaj polecenie z zbierania rzeczy. Gdzie to jest? Dużo grzybów będzie, bardzo dobrze. Nazbieramy rzeczy. I nie ma, widzę, drzewa. No, to wy, wyrąbmy tutaj drzewno. To jest grupa podróżników. Dobra, zbieramy to. Ja mogę gdzieś wyłączyć sprzątanie? Chyba nie. Mamy jedno łóżko, dobra. E, miejsce do spania i damy tutaj drzwi. Pierwszą rzecz, którą robimy na obcej planecie, to oczywiście jest... Na obcej planecie. Na nowym miejscu to oczywiście jest budowa więzienia, moi drodzy, bo więzienie musi być. O, puma taka trochę nadgryziona, to też fajnie. Nie ma, widzę też dalej zwierząt. Yy, panie Pałkizie, chodźmy na zwiady, trzeba coś zapolować. Na wielką ważkę może niekoniecznie. Bumalopy może też niekoniecznie. Kolejna wielka ważka, ja nie wiem, co tutaj się dzieje. Nosorożce może też. Są szczury. Szczury to jest zawsze dobry motyw.
Co tu mamy? Durian, drzewo durianu. To chyba zbiera. Też jakieś nowe drzewo do jedzenia. Dobra. Tak, to już prawie jest wyrośnięte. Oniony, cebulki trzeba zasadzić. Anysu zaraz się to zabierze. Tak. Mamy tutaj nowych gości, znaczy gości. Dawaj. Oczywiście nie chcą tutaj z nami, yy, nie bardzo mi się podoba, nie mam łóżek dla gości, także trochę może być problematyczne. Ale dobra, zbieramy te szczury. Po drogi. Ale nic bliżej nie widzę. Znaczy mamy od cholery, tylko trzeba to pozbierać. Dobra. Także widzę, że będą nam tutaj leżeć na, na ogórach. Może być, leż sobie na ogórach. Dobra. Od razu możemy zaplanować budowę czegoś takiego jak domki jakieś, domki. Mamy ścianę, wykorzystajmy tutaj ścianę o tu. Mamy polecenie na wykopanie kawałka. Takie może być. No i tutaj oczywiście drzwi. I tak jakoś podzielimy na pół. No nawet. I dwa domki już mamy, także tylko trzeba tutaj się wkuć i będzie. Nie było nazw, nie było nazw, znaczy była jedna, Atreuwice brzmi dziwnie. Yy, yy, brzmi dziwnie. Rakietowarze powinniśmy nazwać frakcję. Yy, nie mam pojęcia. Nie, nie, nie mam, nie mam. Banownicy yy, i myślę, że tutaj yy, Pały będzie dobrym yy, tutaj, in, dobrą nazwą. Dobra, tu mi coś, a ten będzie nasz, o, ten, yy, tak, tak. Nie, znaczy nie mamy coś takiego jak wizji na psy, znaczy i zwierzątka, to miałoby jakikolwiek sens. Dobra, to jest ok, dobra, wszystko jest, wszystko jest. Pałki na razie będzie treser. Ok. Pan magister inżynier. In, oj, wyłączyłem. Magister inżynier. Oczywiście. Yy, tutaj nam elegancko tutaj zabudował. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Dobra, Anysa nam tutaj wycina, sadzi nam cebulę. Bardzo dobrze. A dajmy to, to zamontujmy sobie gdzieś to łóżeczko. Tutaj nie będzie.
Kto jest górnikiem w ogóle? Yy, Anycul jest górnikiem. Dobra, damy chłopakom też. Kopią. I jako że Anycul tutaj nam dobrze robi, to proszę bardzo, Anycul, masz łóżeczko pierwsze. I dalej sobie widzę, wykopuję sobie już mieszkanko. Bardzo dobrze. Mam osz-, oszalałe zwierzę. Sz-, szalony żółw. No niech będzie. Rocket nam to... Na... Nie musisz tego naprawiać, naprawdę. Stali! Rozbierzmy wszystko. Gdzie jest demontuj? A szalony żółw to on zaraz tutaj przyjdzie. Myślę, niech zje tego gościa. Ja widzę, cebule nam tutaj też wyrosły. Zbieramy od razu te wszystkie plony. A już zaznaczone są. Bo to jest jedzenie, moi drodzy. Dobra. Żeby puma ci nie zjadła. Bardzo ładnie, Rocket. Mam nadzieję, że trafisz w końcu. Brawo! No, dobra. Co tutaj będzie trochę... Walcz żółwiem, dawaj, dawaj Rocket. Widzę, to nie ma najmniejszego tutaj sensu. Anycul musi mu pomóc. Dobra, udało się. Dobra. Okej. <laughs> Od razu, od razu zabrał. Dobrze, żeby tutaj nam puma nie zeżarła. Fantastycznie. Liczymy tutaj Rocketa. Co ci coś zrobił? Nie. Ugryzł cię w tors. Nie, ugryzienie. W głowę. Niech będzie, że ugryzł cię żółw w głowę. Dobra, i tutaj by trzeba coś też zrobić. Wykopać tutaj trochę więcej. I zrobić tutaj małą jadalnię, tak mi się wydaje.
Jedzonka mamy dwa posiłki, tak. I jak jest zimno w czasie snu, czy tam ciemno, to, to trzeba by tutaj zrobić jakąś temperaturkę. Może ognisko nie. Tam statek. Y, y, y. Pochodynki tutaj pozapalamy. A my od razu wrzucimy tutaj elegancko kwiatek. No i ten stół zdobyczny można by zamontować. Tutaj na razie. Dawaj! Krokiet nam się zaraz załamie kompletnie. Bardzo głodny. Ma chorobę, zainfekcjonował się. Pan, panie Krokiet. Bardzo boli, chce rozrywki. O Jezus Maria. A, nam siadł pan Krokiet. Infekcja lekka, dam radę. A żeby nam nie siadli całkiem, to mamy tutaj rozgrywkę. Proszę, rzucajcie sobie kamieniami do tego. Dobra, zjadł. Niech cię pałki sobie leczy. Wydajność osiemdziesiąt jeden, ok, infekcja dziewięć, odporność sześć. No niekoniecznie. Postępuje. No cóż. Nie mamy głównego budowniczego. To może być bardzo szybka, bardzo szybka, yy, ba-, bardzo szybka ten seria. Dobra, kopię tutaj elegancko. Dobra, wykopane. Stół postawiony. Budujemy sobie od razu jakieś krzesełka. Tutaj od razu przy tych. Ktoś tu buduje u nas jeszcze? Nie. Pałki tak u mnie budować, nie buduje. Opuszcza. O, było. Nie, nie lubią nas. Minus sto punktów. Fantastycznie. trzydzieści siedem na dwadzieścia dziewięć. No, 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 no. Chyba nam straci coś. Chyba, chyba umrze. Tak, kończy nam się też chyba jedzenie.
czterdzieści jeden do trzydziestu ośmiu. Mamy no ponad trzydzieści procent, nie da rady. Pan, chyba że będziemy mieli tutaj dziewięć procent. dziewięć procent. Panie Krokiet, chyba nastał czas na pana. To byłoby szybkie. No trudno. I to w prawą nogę. Najwyżej nie będzie chodził. O trudno. Takie około, około dziewięć procent tutaj różnicy jest. To pomyślę, że żółw tak go załatwi. Dobra. Tutaj mamy wszystko. Eee, można by zrobić jakieś meble. Mogę robić meble. Mogę robić śpiwory. Nie mam skór w ogóle. Dobra, zbudzimy pałki, będziemy polować zaraz. Niech zje. I tutaj mamy też plusik, ponieważ mamy tutaj te wszystkie fantastyczne nowe roślinki. Także mamy tutaj coś takiego jak y, Eat Rare Ingredient, ingredient, czyli mamy tutaj zjadł coś z jakimś takim, wiecie, dziwnym, y, takim rzadkim składnikiem i tu mu bardzo posmakowało i za to humorek skacze do przodu. To bardzo fajnie. siedemdziesiąt do sześćdziesięciu jeden. Nie wyzdrowieje chyba. Pałki tam buduje elegancko taborety, które są nawet normalne. No dobrze, nawet dobre są. I słabe, i normalne, i słabe. Teraz zbieramy tutaj rzeczy. Jagódki i inne takie cebule. Śmiertelna choroba, tak? Ekstremalna infekcja. siedemdziesiąt dziewięć. No panie, panie, panie. Panie Krokiet, to było szybko, bo miło było pana poznać. O! Pałki szybko, spadaj. Lucynka to ja będzie musiała bić. Walczcie! Dobrze, ogłuszona. Dobrze. Bardzo dobrze. O, nie będziemy się bić. Tak jest w ogóle biega nago. Dobra, lecz rokieta szybko.
Zmienimy to szybko na medyczne i krokiet, na, znaczy krokiet. Yy, Pałki nam będzie musiał tutaj szybko leczyć wszystkich. Yy, damy też sobie samo leczenie. Nie, to Anycu ma samo leczenie, to nie. Jak tam infekcja? Yy, ekstremalna. Yy, tutaj włączymy sobie samo leczenie. Niech się Pałki sam leczy. Co tam u Anycul? Mamy tutaj utratę krwi, ale już łatamy. Dobrze, załatana. Pałki lecz się sam. Świetnie! Purpurowa rzeka nas atakuje teraz. Fantastycznie się robi. Także, no nie cóż, musimy tutaj nas budzić. Wstała? O Jezus Maria, ona wstała. Dobra, nie żyje. Weź ją zabij. A delfin idzie. Wielka ważka, która będzie nam wpierdzielać. Dobrze. Zjada nam chyba tutaj. Świetnie. Dobra. Ratujemy Anycul. Niech cię ważka zje, dzbanie jeden, ty tam. Mamy tutaj utratę krwi, za dwadzieścia trzy godziny się wykrwawi. Anycul? Jeszcze nie wiemy. Za pięć godzin. Dawaj pałki, szybko! Pałki ma... Teraz ma ta apat, atapatię masz? Co ty głupi? Fantasty... Oj, oj, oj. Jak to mi padnie, to aż wczytam chyba grę. Aha. Załamały nam się zwierzątka. I Rocket nam zmarł. Uuu, czytajmy grę. Czytajmy sobie grę. Jest godzina siedemnasta, dwadzieścia sześć, dwadzieścia dwa, siedemnaście damy sobie. Ech. Wolniej. Budujemy wolniej.
Dobra. Czy Rocket ma infekcję? Nie ma infekcji. Bardzo dobrze. A, bo tu jesteśmy dopiero tutaj, okej. Okay. Ten, to, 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 ten dzień przed nami jeszcze, dobra. To na szybko, obszary. Yy, nie było tamtego dnia. Drzwi. Kopmy tu. Palmy sobie tutaj pochodnie. I dawaj, jeszcze raz. Yy. Ja bym może anulował tutaj. Yy, transport, anuluj. Dobra. Niech się zajmą tym tu. Czy ja mogę trenować psy? Mogę. To trenujmy na posłuszeństwo. Tego chyba doga. Jak to było? Jak, jak ja to nazwałem? Nie pamiętam, jak, nie, nie umiem, nie pamiętam. Frakcja. Nie będzie tak. Yy, nie będzie tak. Dobra, konik nam zżera trawę, to jakiś zawsze plus. I rozrywkę trzeba im tutaj dać. Znowu nam się krokiet załamie. Może w harmonogramie damy trochę rozrywki tutaj. Tak damy. Żeby trochę to przyspieszyć, to budowlańca damy też Pałkizowi, bo umie trochę. I łóżko jednak damy tutaj chyba Krokietowi. Sorry Anycu, bo nam zaraz się załamie, będzie problem. Anycu z miarę wytrzymała. Dobra. I okej. Wszystko nam rośnie, dobrze. Jak ja mogę, żeby nie naprawiali tego? Dobra, naprawcie to w cholerę. Jezus Maria, ta pantera. A, panie Pałki, bo tutaj...
Samica małpy. Dobra. Nie mam jedzenia. Krokiet się załamie zaraz. Chcę to naprawiać. Yy, a, zżera nam tego. Ale Lucynka. Chodź, zobacz. Bardzo dobrze. Mamy mięso. Trochę, trochę cię zżarło. Co ci, co ci tam? Co ci tam? Yy, anxiety, okej. Nie, pobiła go, tylko małpa go pobiła. Dobra, i zamontujmy sobie tutaj. Mam ten stół, mam ten stół. Tutaj zamontujmy. Tak zrobimy. Powiedz, powiedz, po, po co ty tu idziesz? Posprzątać. Co ci się znowu? Zachłanny, straszne baraki, brak rozgrywek. Było zimno w czasie snu. Zapal sobie tą. Ech, panie Krokiet, o właśnie. Porzucaj sobie kamieniami. O, wszyscy sobie porzucajcie kamieniami. Fantastycznie. Jakby dokończył sobie, to by było dobrze. A sobie nie dokończysz. Ściany. A, nastrój rośnie, dobrze. A tak, trzeba tutaj pobudować im z chałupy. To możemy zostawimy to miejsce Pałkizowi i tutaj postawimy mu ten yy, stół do badań. Będzie. A tu będziemy mieli magazyn z kuchnią, tak to nazwijmy. Dobra, porzucaj sobie, tak. Drzewo wyciąć. Ryan wpadł w psychozę, oj. Halo! Ucieka! Co uciekasz? Walcz! Ma pistolet, ale ma na blisko, to nie może chyba go ten. Walcz! Dobrze. Okej.
Tak, mamy tutaj informację, że y, y, mamy pistolet, to, ale i mamy leki. Ja cię, myślę, że ja cię nie chcę. Rozbierzmy go. Bo pan Ryan jest tutaj, ma anxiety, czyli ma tutaj y, jakieś takie te problemy mózgowe. No ale jest to całkiem niezłym gościem. Niestety, moi drodzy, myślimy, że tutaj uwięź, uratuj, chciał go zabić. Złości frakcję. Czemu ja go nie mogę pobić? A weź go uwięź. W bezpiecznej temperaturze. No tu mam przecież. Dobra, umrzyj. Yy... Umrzyj. Wiesz co, weź to załóż. I weź pistolet. O. Tak to zrobimy. A ty umieraj po prostu. Pałkiś cię potem zje, nie bój się. O, super leki mamy, elegancko. Trochę go pobił, ale to nic, nic, nic strasznego. Założyli sobie tutaj ciuszki. Pewno nie możesz. Ja muszę tu postawić pochodnie, naprawdę? Tak to się teraz zrobiło? Dobra, górnika damy też Pałkizowi, bo to nie ma co. Wszystkim w ogóle damy. No i dobra, moi drodzy, w tym odcinku to było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. My widzimy się już w kolejnym materiale, także dzięki, pa pa.